Za plecy, już! Pokaż mu się Tomek!
Jedź, dawaj.
Kurwa, teraz się kurwa Spider kiwasz w pizdu! Jak ja się najmniej się nie kiwałem!
Znowu niedokładnie, ludzie kochani, dokładnie Piotrek!
Już bierz się za grę! Kurwa, co mają robić? To wyjdą atakować?
Klimek do przodu!
Jedź, jedź, jedź Michał!
Jedź! Jedź!
Tak, tak.
Graj jeszcze raz, tak jest!
Dawaj, dawaj.
Piłka!
Już, blisko, blisko.
Dobrze, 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 jedź Marek do niego!
Dawaj Maciek, dawaj Maciek. Piła.
Spider, zobacz tak!
O, chleb.
Rozgrania, dwa na jeden gra, tak. Czekaj cały stąd! Jedź, patrz, weź, weź, kurwa, weź, zabieraj go, Tomek, zobacz!
Spokój, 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 spokój.
Zobacz tą stronę! Kupa!
Teraz, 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 przesuwaj Wojtek!
Do środka, jedź Tomek teraz!
Już! Dawaj, dawaj!
Dobra!
Patrz kręci! Dobrze, brawo! Już!
Marek, daj to!
Jedź Wojtek!
Marek, bliżej!
Dobra, dobra, dobra.
Jeszcze raz! Jeszcze raz! Czekaj, jeszcze raz! Jeszcze super!
Nie grają, nie grają!
Szerzej tamu!
Przesuwaj!
Szerzej! No to kurwa to twoje powietrze.
I zatrzymaj Wojtek, i znowu! Przesuwaj!
Jest, dalej! Dawaj, graj talerze, kurwa, twoja mać!
Robi to mów! Nie się nie da tak, nie da się. To jest kurwa tylko czekanie na wyrok.
Rzuć, kurwa, to co?
Tylko czekanie na wyrok.
To zagraj do niego, wystartował raz miał przewagę!
Daj im się. Wy się kurwa boicie grać.